Moi drodzy bracia i siostry, losy Ameryki jeszcze nigdy nie były tak niepewne. Nasze społeczeństwo jest aktualnie bardziej podzielone niż kiedykolwiek. Jako członek Kongresu namawiam was do przyjrzenia się faktom, które przemawiają jednoznacznie, że to nie nasi polityczni oponenci mają rację. Nasze wzmożone działania dają nam nadzieję i pełne prawo wierzyć, że nasze największe odkrycia nie są jeszcze znane. Nasze najbardziej wstrząsające historie jeszcze nie zostały opowiedziane. Nie odbyliśmy jeszcze naszych największych podróży, a era Ameryki, epos Ameryki, przygoda Ameryki dopiero się zaczęła. Na ten moment w naszym kraju rządzą ci, którzy nie do końca zdają sobie sprawę, komu robią przysługę. Wierzą, że to, co robią, ma sens i że będą triumfować na wieki. Ale, jak to ktoś kiedyś powiedział, każdy pies ma swój dzień.